Witam wszystkich. Dzisiaj mamy czwartego września, trzeci lot konkursowy, dwieście dwadzieścia kilometrów, gołąbki puszczone siódma piętnaście. Jak widać, chmurek dzisiaj zero. Gołąbki będą miały centralnie wiatr w dziób, czyli ze wschodu będzie wiatr. I mam nadzieję, że się powtórzy lot z zeszłego tygodnia. Usiadło nam chyba jedenaście sztuk pierwszych na od-, oddział, więc fajnie się zaczyna ten sezon. Pierwszy lot był nie za specjalny, chyba byli, byliśmy ósmą pozycja w oddziale, teraz jest pierwsza. Zobaczymy, jak to będzie po dzisiejszym locie. Oczywiście by się nic nie obyło bez komplikacji. Rano dzisiaj zegar podłączaliśmy do konstantowania. O, jak widać, wszystko trzeba było rozebrać. Któraś antena się spierdzieliła, albo kabel. Przeróbki, przeróbki, ale udało się temat ogarnąć. Wszystko działa. Musieliśmy zblo-, z-, zlikwidować trzeci wlot, bo zabrakłoby nam anteny, na której się kabel właśnie przepalił, więc mamy dwa wlociki. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Dla wszystkich dobry lot.
No cztery dwieście miało czy trzy dwieście. O, zobacz, jeszcze wyskoczył. Jeszcze zobacz, wyskoczył.
Gołąbki już lecą równo trzy godziny. Wiaterek się już taki dosyć mocny zerwał. Centralnie mają ze wschodu w dziób, więc no czekamy dalej, jak to dzisiaj się rozegra. Dla wszystkich dobry lot. Gołąbki, ale nie te co trzeba przyszły. To następne.
I jest kolejny. Nie chcę siadać łobuz. Kolejne dwa gołąbki. I trzy, ona kolejne i kolejne. Biały nie mój. Pomylił się kogoś. No, wcale mi się niezbytnio nie chce siadać. Strasznie przepłoszone jakieś. Nie wiem, co jest kaman. No, chodzić. Chodź, raz, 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 raz. Rafałek, chodź. Szybciutko. Już, i odbijaj się. No czas leci. Pięć sztuk następnych. Ale gołębki są tak wypłoszone, że głowa mała. W ogóle nie chcą kurwa siadać. Nie wiem, co się dzieje. O, dwa obce usiadły na chałupie. I tu jest jeden. No. O, usiadły dwa, a trzeci kurwa poszedł nie mój.